Super. Dawaj, już masz resta.
Dawaj, dawaj.
No męskie patenty takie. Bez klinowania podwyżej, ale tu gdzie stopnie są. O.
I co tu mówisz, dwójeczkę?
<clears throat> Nie, nie, zobacz, sięgniesz do zwężenia, tam załóż od razu. Masz zielonego, nie?
Tak.
No, tam jebnij pancernego, nie?
No nie pancerz.
No. I wtedy masz tam na koniec trójkę. No i możesz sobie dwójkę założyć tu pod rękami, nie? Bo tutaj ci siądzie, widzisz, żeby zdublować to jeszcze.
Tu.
No tam gdzie będzie dobre, czyli nisko. Nisko załóż, żeby był świetny, bo tu będzie za luźny, nie?
Nie, to gdzie?
No nisko załóż, ale to ma sens, bo on ci dubluje tego zielonego, nie? On nie będzie potrzebny na górze. No i teraz jest bezpiecznie, nie?
Kurde, boję się.
Zielony jest super, tak? No to napierdalasz aż do... Ty tam nie klinujesz do końca.
Czy ja tam w ogóle nie klinuję z tym?
W ogóle. No to w ostatnim dobrym klinie tam jest taki kciukiem, nie wiem czy kojarzysz, taki ścisk. Ja to łapię na lewą i wtedy jest akurat taki stopień tu z przodu, widzisz, w tym miejscu.
Tak. No, z tego niebieski. Tutaj.
No, to jest takie ostatnie wygodne miejsce, żeby założyć kama, bo wyżej będzie już przejebane, jak jedziesz dülferem.
No.
No tam musisz założyć, albo... No i tam musisz mieć solidny punkt, no bo będzie rzeźko, nie?
Albo nie musisz.
Drzewo jednak.
No nie, no w drzewo nie przywali. To bardziej ja tu będę walił jak w tych ringach.
Dobra. Będę szedł.
Dawaj. Ciśniesz. Klinuj nogę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj nogę w rysie, to będzie łatwiej iść dülferem. No dobrze. Dawaj. Ten stopień użyj. Nogę w rysie cały czas trzymaj, tą prawą. W razie czego wyżej daj, jak nie sięgniesz. Dawaj.
Kurwa, to dwójeczka masz już.
Nie, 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 ale podejdź prawą nogą ciut wyżej, sięgniesz wtedy. Minimalnie wyżej daj nogę i teraz sięgaj. Będzie dobrze. Sięgnij, mocno ściągnij go, mocno go ściągnij i wsadź do środka.
Jest.
Dawaj.
Spokój. Super i napierdalaj.
Dawaj, dawaj.
Już zrobiona. Teraz tylko
Chwila jeszcze.
walczysz. No dla mnie to jest niewyobrażalne, że w takiej rysie się nie zaklinować. Tam są takie duele, że szok. No najłatwiej.
Dawaj, dawaj.
Dawaj!
Ogień.
Dawaj!
Kurwa, inaczej.
Dawaj, dawaj.
Dawaj! Moc!
Kurwa. Dawaj.
Czekaj. Nie, chuj.
Klinuj się w razie czego. W środku tam masz kliny zajebiste.
Trzeba umieć, stary.
No dobra, to prawda. Dawaj! Już klama nad tobą, wysoko.
Dawaj.
Dawaj! Klinuj nogę. Już jesteś! Z prawej strony stopień.
Stary.
Już zrobiłeś, tylko zrestuj troszeczkę. Gotowe.
Kurwa, stój.
Spokojnie, spokojnie. Zobacz prawą nogę, żeby ci się nie ześliznęła prawa noga, bo tu jest dobry rest. Odpoczniesz i zrobisz. Taki najczęściej się robi taką mantlę dynamiczną.
No wiem, już to robię.
Wiesz jak, nie? Naturalne.
To była ta dynamiczna mantla.
No, ma.
No, powiedzmy. Ale była walka, no. Dobrze. No to taką techniką to 6-3 będzie.
Git. No właśnie to chciałem powiedzieć, jak mówię, że
<laughs>
No to jest życiówka.
się nie klinowałem, że przecież nie.
Taką techniką.